Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Halo, halo, dzień dobry kochanemu Państwu. Tu ja, wasz sprawozdawca. Byłem wczoraj ukryty na spotkaniu przedwyborczym Karola Nawrockiego w Łodzi. Byłem za węgłem, wszystko widziałem i wszystko słyszałem. Przybył sam prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, obecny, bieżący, już niedługo. Zapraszam. Z Rzymu do Łodzi jest niedaleko, więc w szybką podróż się udał. Na miting wyborczy Nawrockiego prezydent kraju pan Duda wygłosił mowę jak cymbał brzmiącą, na Tusku był się wyżywał. Zaś o Karolu mówił kusząco w samych superlewatywach. Kiedy Trzaskowski będzie wybrany, bezprawie zacznie się wszędzie. Kraj nasz się skończy, jakim jest znany, i całkiem nieznany będzie. A jeszcze w grudniu pan Andrzej mamił, prezydent nie jest od tego, by w prezydenckiej poprzeć kampanii jednego albo drugiego. Duda, co łatwo można ocenić, ni krową nie jest, ni kozą, bo umie szybko poglądy zmienić, co zwie się metamorfozą. Choć to nie domena tylko ludzi, jasne jest jednak jak słońce, że słowa swoje na wiatr rozrzucił, co nie jest zaskakujące. Po czym dziękował on zgromadzonym za 10 lat swej posługi. Czas, w którym pierdział na Jarka tony. Czas absolutnie za długi. No i tak właśnie było, proszę Państwa, w tej Łodzi.
Zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość. Moi drodzy, 28 kwietnia, dzisiaj jest poniedziałek i imieniny obchodzą Paweł i Waleria, a także Achacjusz, Achacy, Afrodyzja, Afrodyzjusz, Afrodyzy, Arystarch, Dydym, Dydymus, Joanna, Ludwik, Marek, Maria, Menander, Pamfil, Patrycjusz, Patrycy, Patryk, Piotr, Przybycześć, Teodora i Witalis. I wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom. Nietypowe święta, Światowy Dzień Pamięci Ofiar Wypadków przy Pracy. Światowy Dzień Bezpieczeństwa i Ochrony Zdrowia w Pracy. Dzień Serca Camembert. Nie, nie w pracy. To normalny dzień sera Camembert. Przysłowie. Jeśli w święty Paweł śnieg albo deszcz pada, dobrych się urodzajów spodziewać wypada. No i będzie jeszcze gra półsłówek na koniec, jeśli Państwo łaskawi posłuchać. To sam wykombinowałem. Mam nadzieję, że nikt się do tego <laughs> nie zgłosi się do autorstwa. Mianowicie dzisiaj w Wąciku Kasi mamy bardzo przyjemną grę półsłówek. Staszek w pałatce. Delikatnie, miło i smacznie. Dziękuję Państwu serdecznie. Do widzenia, do zobaczenia, do jutra.